No cześć! Będzie dziś o spotkaniu autorskim, które poprowadziłam, o wracaniu do normalności i zdrowia, a także o ubraniach i o tym, jak zmieniłam swój styl ubierania. No cześć, ja zaraz wychodzę, bo prowadzę pewne spotkanie, ale już ostatnio pytało się parę osób mnie o ubrania, które miałam, więc dzisiaj już nie popełnię tego błędu i nie pominę tego <laughs> fascynującego detalu. I jestem dzisiaj w golfie z H&M-u, w sukience z Monki. Mam też taką drugą białą, którą widzieliście na przedostatnim vlogu. A te rajstopy, które mają zresztą przepiękny taki wzór, kupiłam online w sklepie, który teraz widzicie. Kotek zostaje! W ogóle zaszalałam dzisiaj i potem w czasie takim mega smętnym siedzenia po operacji w domu, no ręka, jak widzicie, jest już bez temblaka, no ale muszę na nią bardzo uważać. To poszłam dzisiaj do fryzjera, żeby mi wykończył, w ogóle zrobił fryzurę, no bo jedną ręką byłoby mi to ciężko zrobić. I super się cieszę. I zrobiłam też sobie paznokcie i jakoś mam dziś naprawdę chyba najlepszy dzień i najwięcej energii od początku października. Więc cieszę się bardzo, bo mega mi zależy, żeby fajnie to spotkanie poszło i mam nadzieję, że się uda. Czy to zawsze miałeś w sobie taką otwartość na to, na rozmowę i na zrozumienie kogoś, kto myśli kompletnie inaczej niż ty?
To jest dobre pytanie. Nigdy nie byłem osobą taką konfrontacyjną.
Poprzedniego wieczora starałam się być bardzo dzielna i udawać, że moja ręka świetnie działa, ale nie do końca działała i kolejnego dnia oczywiście musiałam to odchorować, leżąc i przysłuchując się dyskusjom.
Faktycznie nie mogą uzależniać, bo jakby się chciało je brać często, na przykład, nie wiem, co kilka dni, to się organizm
Esencyjna. Uważam, że jeszcze, że
Chociaż szczerze, czasem to serio wolę słuchać niż mówić.
Ja mam sobie.
Super wczoraj wyszło to spotkanie. Widzę, że Orcio też się bardzo cieszy i cieszę się, że już drugi dzień z rzędu jestem w stanie wyjść z domu i coś porobić i mam jakkolwiek energię. To jest powrót do życia na maksa. A jak w ogóle, Orcio, twoje wrażenia po spotkaniu wczoraj?
A, było cudownie. Spotkanie było mega, super, że jakby ty prowadziłaś, więc to też dla mnie było bardzo miłe i czułem się dużo bardziej komfortowo niż normalnie bym się czuł.
O.
Było ekstra, naprawdę.
Słodziutko. W ogóle nie jest potrzebne.
Pożegnaliśmy gości, a mnie mega zmogło po tym ramenie, kurde, spać mi się chce już po prostu znowu spadek <laughs> energii, więc idziemy po pączki i wrócimy sobie do domu. W ogóle mieliśmy dzisiaj taką sytuację, że Orcio otwiera z Basią okno, to znaczy otwiera, patrzą przez okno i co tam widzą?
Nie, nie otwierali okna. Pani otworzyła kotu okno i kot sobie wyszedł normalnie na parapet i sobie patrzył w dół na zewnętrzny parapet i normalnie jakby było ślisko, to by się mógł przewrócić, no, przekopyrtnąć do przodu i spaść na dół.
Zewnętrzny parapet.
No masakra. My tak się przestraszyliśmy.
Masakra, bo ten kot normalnie wyszedł na zewnętrzny parapet i sobie po nim chodził. Masakra. Ja nie mogłam na to patrzeć, bo płakać mi się chciało, bo jeżeli on by spadł, to z trzeciego piętra po prostu zginąłby, nie? Wróciliśmy właśnie i jeszcze po drodze zahaczyliśmy o galerię handlową. No i weszłam do 4F-a w poszukiwaniu dresu, bo szukałam dresu na zimę takiego cieplejszego. A że tam się okazało, że była jakaś promka minus 30%, to się tym bardziej cieszę, że udało mi się znaleźć taki super dresik. Och, tą drugą ręką tak ciężko mi podnieść. No. On to ma właśnie pod spodem takiego coś cieplejszego. No nie jest to nie wiadomo co, ale na pewno jest grubszy taki dresik. W ogóle zauważyłam, że tutaj w Warszawie ludzie chodzą w dresach tak po mieście na co dzień. W Krakowie raczej się z tym nie spotkałam. Więc sobie tak myślę, że taki dresik na spacer z koleżanką, na to kurtka, to rewelacja. Ale ponieważ była ta promocja, to skusiłam się jeszcze na takie śniegowce. I o ile przez kilka ostatnich lat zmieniał się mój styl, to przez ostatnie kilka miesięcy ubierania się oczywiście styl, myślę, że coś tam mi kliknęło w głowie i jakby doszłam wreszcie do punktu, w którym wiem, co lubię i chcę ubierać i jakie kolory. Wiecie, ja zawsze miałam taki problem, że byłam strasznie jasna, jaśniejsza niż wszyscy i nie tylko włosy, ale też skórę, oczy, no po prostu zawsze taka biała plama. I nie miałam pomysłu ani pojęcia, co ubierać, bo nie miałam w rodzinie drugiej kobiety, która by miała taką urodę jasną jak ja. Obserwuję też, jak w ogóle właśnie w Warszawie ludzie się ubierają i jest ta różnica, ale ta różnica strasznie mnie cieszy, bo czuję, że coraz większego będę mieć luza, bo poza tym, że zmieniłam kolory, jakie ubieram, to także sam styl moich ubrań już nie jest taki sztywny i elegancki. Nie wiem, na ile to widać, mam nadzieję, że widać. <laughs> Super, mi się podobają. A teraz się przebieram, idę do Kamila, zjemy sobie pączka i będziemy chillkować pewnie już dzisiaj do końca dnia, taka to sobota. A jutro w ogóle mamy mega plan na dzień, bo zaprosili nas do siebie Białobrzescy wieczorem i po południu. Idziemy też na jedno wydarzenie ich córeczki Vivi, bo będzie ona występować i będziemy jako wujek i ciocia oczywiście bić brawo. A kto tutaj? A kto tutaj znalazł pudełko? Co? Słodziku moja kochana. A to jest w ogóle typowy styl Joli. No jeszcze sprzed roku, ale to jest taki typowo Joli jesienny styl, czyli takie troszeczkę eleganckowate spodnie, no i brązowa bluzka. I wciąż jakby okej, mogę się tak czasem ubrać, nie będę wyrzucać ubrań i tak dalej, tym bardziej, że są spoko. Ale to już nie jest takie ubranie, w którym się czuję tak super ekstra, w którym się sobie tak super podobam. No, jak Kamil robi kanapki, to nie ma co narzekać.
To co, jajko na awokado, czy jakoś osobno?
Wiesz co, ja poproszę jajko na awokado.
No ja też właśnie tak chcę. Się łatwiej jadł.
Jeszcze tutaj dla koteczka śniadanko. Proszę bardzo, proszę bardzo. Smacznego.
On a thin piece of paper, would it make any
A mój w ogóle plan na dziś to jest podmontować vloga, więc czeka mnie dzień siedzenia przy kompie i mam nadzieję dzień skupienia na tym zadaniu. I dopiero wieczorem jedziemy do Białobrzeskich, nie? Na którą godzinę?
Jedziemy jeszcze na występ Vivi.
No jedziemy na występ. Właśnie mówiłam. A na którą godzinę?
Tak mówiłaś? Na 18.
Ona będzie tańczyć?
Nie wiem, będzie występować. A jeszcze wcześniej jedziemy do Barbera, bo patrz, jak ja wyglądam.
O, okej. Widzisz, to ty lepiej wiesz, co my dzisiaj robimy niż ja.
Quite where I was, then suddenly you.
Udało mi się ogarnąć tego vloga i jak zawsze byłam załamana tym, że mam beznadziejne nagrania, że nic z tego nie poskładam, a okazało się, że jest super materiał. Ile jeszcze razy, tak o. Od razu jakoś tak się lepiej czuję i dużo lżej, bo naprawdę mi to ciążyło. Nawet śniło mi się dzisiaj w nocy, że mam gdzieś jechać, grać w jakiejś, kurde, nie wiem, orkiestrze, śpiewać w jakimś chórze, a jestem totalnie nieprzygotowana, nie znam materiału w ogóle, o co chodzi. A jeszcze wracając do tematu ubrania, czy zmiany stylu ubierania, no to właśnie z tego, co miałam ubrane chyba wczoraj, te brązowe spodnie i bluzka, To właśnie zmiana poszła w kierunku tego, co mam ubrane dzisiaj, czyli pastelowe kolory, no też spodnie, też bluzka, nie? Ale zupełnie ja inaczej w tym wyglądam i inaczej się czuję. Tę koszulkę w ogóle, bo też gdzieś ktoś o nią pytał, kupiłam w Nago, udało mi się na promocji złapać. A spodnie są z Pull and Bear, były tylko i wyłącznie na stronie, nie było jego w sklepach. W sklepie było tylko jakieś tam beżowe, białe, czarne. No i oczywiście moje wisiorki, naszyjniki od Otok. W sumie pod nie mogłabym sobie <laughs> wszystkie ubrania wymyślać. No, także nie każdemu się musi podobać, ale ja czuję, że wreszcie doszłam do czegoś swojego, jeżeli chodzi o ubiór i kolory.
Now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one, you're the one for me now. I pray that you believe it too. That you're the only one, only one for me, and I'm the only one for you.
A po przedstawieniu zasiedzieliśmy się u Natalii i Maćka. Tak jak to często bywa w dobrym towarzystwie.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper.
Ale super to dzieciowo, naprawdę.
No dzień dobry w poniedziałek. Dzień pracy. Posiedzieliśmy wczoraj u Natalii i Maćka gdzieś do 10. Po 10 wyjechaliśmy od nich, więc to jest mega późno. Ja ogólnie w domu bardzo lubię być o 18, już o 19 najpóźniej. To raczej wyjątkowo, jeżeli nie ma nas w domu o tej godzinie. I w ogóle chodzimy spać też dosyć wcześnie, bo gdzieś 21:30, no maks 22 już jesteśmy w łóżkach. W łóżku <laughs> jednym. Sen jest ogólnie dla mnie bardzo ważny i kurczę, no. Cieszę się, że mogę w ogóle tyle sobie pozwolić, żeby spać ponad te 8 godzin dziennie, bo rano tak wstaję właśnie około 8. No więc nawet z tego co liczę to 9,5-10 godzin zazwyczaj śpię.
To dobrze. Kamil w ogóle przed wyjściem do pracy zrobił mi taką kanapeczkę. Jakie to słodkie. Ja w ogóle nie jestem na razie w stanie sobie posmarować kromki masłem. I bo jedną ręką mogłabym to tylko robić, no a nie da się jedną ręką. Przynajmniej ja nie potrafię. No i dzisiaj mam do dokończenia vloga tak naprawdę wieczorem premiera. I strasznie słabe jest to, że już się zaczyna ta pora roku, gdzie wcześniej się robi ciemno i koło 17 jest już tak bardzo ciemno, a 18 jest totalnie ciemno. Więc krótszy jest też ten dzień do nagrywania, bo wiadomo, że tu mogę użyć lamp, jak jestem w domu czy coś, ale tak na zewnątrz, no to już nie bardzo się cokolwiek nagra. A tu proszę salon w wersji <laughs> mniej wyjściowej, z praniem rozłożonym. Tak jest. A w ogóle, ponieważ jedyną rzeczą ruchową, jedyną fizyczną aktywnością, którą przez najbliższe miesiące będę mogła wykonywać, uprawiać, jest spacerowanie. Zawsze to coś. To zrobiłam sobie prezent i kupiłam taki termos z Waterdropa, który jest mega drogi, kosztuje 140 zł. To jest mój prezent dla mnie samej. Zobaczymy, czy jest tyle wart. A kupiłam go sobie właśnie takiego ekstra po to, żeby mnie to motywowało do wychodzenia na spacerki. Będę sobie do niego, taki jest plan, robić czaj tea latte. On ma 400 ml, więc idealnie na taki spacerek. I jesienią, i zimą z nim sobie będę po prostu chodzić i poznawać jakieś miejsca w Warszawie. 52 minuty samego, kurde, renderowania teraz przede mną. Ja cię. A skoro mam jeszcze tyle czasu, to wyskoczę do paczkomatu i wyjdę naprzeciw Kamilowi. Ojejku, ubieranie też takich rzeczy jedną ręką. Boże, jaki ten vlog będzie pełen narzekania. Nie. Oj, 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 oj.
Kamila już znalazłam, jest ze mną, tylko tu wybiegł przede mnie. I mamy jeszcze załatwienia na poczcie, coś tam. W ogóle jak łatwo wyjść z domu, kiedy się po wyjściu jest już od razu w mieście, a nie trzeba nie wiadomo co i nie wiadomo gdzie. Wow, co to są?
Ale to musi być ogrom ptaków.
No, chyba jest.
Jakbym ruszył teraz tymi liśćmi, to pewnie by wyleciały.
Tak sobie postawiłam trochę wysoko poprzeczkę, żeby szybko wrócić po tym złamaniu i montować, i nagrywać, i przez to teraz nie miałam w ogóle wolnego. I też, nie wiem, po prostu takie coś w sobie mam, że strasznie mi zależy, żeby robić rzeczy, które robię dobrze i jeżeli tylko mogę je robić, to już staram się je robić jakby jak najlepiej. I to doprowadziło mnie do drugiego złamania, bo przecież mogłam sobie nie jeździć, albo mogłam jeździć tak w kółko, a nie od razu zapisywać się na lekcje i ćwiczyć nowe rzeczy. I to samo doprowadziło do tego, że filmów na kanale nie było tylko przez tydzień. Nie no, a tak serio, po prostu chyba jak się coś lubi, to strasznie ciężko z tego zrezygnować i no i ja mam problem z rezygnowaniem z rzeczy, które lubię.